Ta medytacja jest zaproszeniem, byś mogła, byś mógł przygotować swoje serce, ciało i umysł na trudną rozmowę. Nie po to, by się jej nie bać, ale po to, by wejść w nią ze spokojem, wewnętrzną jasnością i pewnością. Pozwól sobie na te kilka minut zatrzymania. To czas tylko dla ciebie. Usiądź wygodnie. Niech twoje ciało odnajdzie pozycję, w której może naprawdę odpocząć. Nie musisz niczego zmieniać. Nie musisz być gotowa. Nie musisz być gotowy. Wystarczy, że jesteś. Poczuj ciężar swojego ciała, jak wspiera cię krzesło, jak wspiera cię ziemia, jak wspiera cię przestrzeń wokół ciebie. Zrób jeden głęboki wdech i długi, powolny wydech. Jeszcze raz. Wdech z zaproszeniem spokoju, wydech z oddaniem napięcia. Niech twój oddech stanie się twoim sprzymierzeńcem. Niech przypomina ci, że w każdej chwili możesz wrócić do siebie, do tego miejsca w środku, gdzie jest cicho i spokojnie. Niech płynie naturalnie, tak jak ty chcesz płynąć przez tę rozmowę.
Wyobraź sobie teraz, że zbliża się rozmowa, której się obawiasz. To może być spotkanie, które budzi napięcie i powoduje suchość w gardle. Może niewypowiedziane słowa, które od dawna czekają, by się uwolnić. Zatrzymaj się na chwilę. Zauważ, co czujesz w ciele, gdy o tym myślisz. Nie oceniaj. Po prostu zauważ. Czy coś się napina? Czy pojawia się ciepło, ścisk, pulsowanie? Czy pojawia się drżenie w brzuchu, w ramionach? Może oddech staje się płytszy? Nie oceniaj. Po prostu zauważ. Oddychaj w to miejsce z czułością, bez pośpiechu. Nie próbuj tego zmieniać. Nie próbuj pozbywać się tego uczucia. To tylko sygnał, że ta rozmowa jest ważna. Powiedz w myślach: mogę czuć niepewność i nadal być obecna, obecny. Mogę czuć lęk i nadal mówić prawdę. Mogę zachowywać się łagodnie i stanowczo jednocześnie. Weź głęboki wdech. Poczuj, jak napełnia cię spokojem. I wydech, jak fala, która odpływa od brzegu, zabierając napięcie, które nie jest ci już potrzebne.
Wyobraź sobie, że wokół ciebie rozpościera się miękkie, zielone światło. To twoje pole obecności. Twoja moc bycia w zgodzie ze sobą. Twoje wewnętrzne schronienie. W tym świetle nie musisz niczego udowadniać. Nie musisz się tłumaczyć. Nie musisz być doskonała. Nie musisz być doskonały. Wystarczy, że jesteś. To światło otula też osobę, z którą będziesz rozmawiać. Nie po to, by ją zmienić, ale po to, by stworzyć przestrzeń, w której słowa mogą płynąć łagodniej, w której można usłyszeć i być usłyszaną, usłyszanym. Poczuj, jak rośnie w tobie jasność, jak w twojej klatce piersiowej zapala się płomień. Ciepły, spokojny, wyraźny, pewny. To twoje wewnętrzne tak, twoja prawda, twoja intencja, by mówić szczerze, ale z szacunkiem, by słuchać, ale nie rezygnować z siebie. Nie musisz niczego wymuszać. Wystarczy, że pozostaniesz w kontakcie z tym płomieniem. On poprowadzi cię w rozmowie. Powiedz w myślach: jestem zakorzeniona, zakorzeniony w swojej prawdzie. Mój głos jest spokojny i klarowny.
Ufam, że ta rozmowa przyniesie zrozumienie, nawet jeśli będzie trudna. Zrób jeszcze jeden głęboki wdech i pozwól, by z wydechem wszystko się w tobie ułożyło. Niech twoje ciało poczuje ulgę. Nie musisz wiedzieć, jak dokładnie przebiegnie ta rozmowa. Nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi. Wystarczy, że będziesz obecna, obecny, z sercem, które pamięta, po co to robisz. Zatrzymaj tę chwilę w sobie. Uczucie spokoju, jasności, ciepła, pewności. Możesz do niego wracać zawsze, tuż przed rozmową albo wtedy, gdy poczujesz napięcie. Wystarczy jeden świadomy oddech. Kiedy poczujesz gotowość, porusz delikatnie palcami dłoni, stóp. Poczuj ciężar ciała. Zrób spokojny wdech i otwórz oczy. Zaufaj. Masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, by przeprowadzić tę rozmowę z mądrością, spokojem, sercem i pewnością. Słowa medytacji i prowadzenie Jolanta Daniszewska. Niech ten spokój zostanie z Tobą.